Lucid, this be crazy.
Kurwa, ej, raz. Nie słyszę bitu w ogóle.
Mordo, poczekaj chwilę, jeszcze nie nawijasz, zaraz musi beat wjechać.
No co ty, jak to popsute jakieś.
Co ty gadasz? Jak to kurwa działa? Poczekaj, raz, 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 dwa, nie słychać mi nic?
Nie wiem, Boguś chyba odpiął słuchawki. Halo, raz, raz.
Halo, halo. Dobra, ale teraz będzie wjazd, dawaj wjeżdżaj, normalnie.
Jak? Jak? Jak mówiłem im, że pięknie, to mnie chcieli z tego wyrwać. Od nich puste obietnice, a na stole pusta miska. Teraz stoi koloseum, a ty dalej syp ten kryształ. Kiedy ja te płyty zmienię w diament, tobie rzucę Fiskars. Takie koty z nich a spadać nie potrafią. Jestem tym pierwiastkiem, o którym przewijał kiedyś Platon.
Ej, kto to?
Ulica nie zapomni, rozbije na atom. To są fakty, nawet kiedy mówisz, że nagrywam patos. Kurwo, tak się robi ruchy, u mnie zawsze jest do przodu, bo już w styczniu liczę luty. Chuj mnie twoje kilka groszy, nie dasz rady ty mnie kupić. Ja to zawsze mierzę więcej, tak jak twoja niunia ciuchy. Siadam w fotel i dwuseta, jakbym spalał kilo w chwilę. I nie wpadam w pajęczynę, sieć już nie wyrabia, a telefon wisi, jakbym żył wiecznie na linie.
No halo?
I nie powiem, jakoś idzie. Mówiliby być sobą, to zawijam pletę i niech spala się gras. Ona mówi, że chce być obok, ale nie wie, że się kończy zaraz jej czas. Czarne szyby znowu jadę nocą, trzeba odbić kilka kurew i spełnić plan. Moje miasto to dla mnie jak Tokio, tyle masek nie widział chyba jeszcze świat, nie?
Ziomek, wierzę, że spełni się marzenie me. Wszystko będzie tak jak chcę, nic nie będzie dręczyć mnie. Wolny odlecę se, odstawię wszystko złe, zapomnę o tym, co przykre, szczęśliwy poczuję się, ej. Ziomek, wierzę, że spełni się marzenie me. Wszystko będzie tak jak chcę, nic nie będzie dręczyć mnie. Wolny odlecę se, odstawię wszystko złe, zapomnę o tym, co przykre, szczęśliwy poczuję się, ej. Robię swoje, pierdolę, choć to życie przytłacza. Na sercu blizny ziomek, nie będę płakać. Ból mnie umacnia, chyba jestem niezniszczalny. Wiele ciężaru znów spadło mi na bary. Dobre nie to zajarajmy, o dobrych chwilach pogadamy. Jeszcze nie umieramy, wszystko znowu poukładajmy. Życie śliskie jak masło ramy, osoby bliskie poupadały. Mordy wszystkie, które tak kochały, dzisiaj stali się nieznani. Trzeba pomóc, nie ma ich, byli gdy towar był. Stara prawda zdarzą tych, chorągiewek cały młyn. Nie powiewa, już ich nie ma, myślę jebać. Nauka na błędach się pozbieram, nie ma przebacz. To nie w teatrze spektakl, to życie, które skreśla. Jak nie masz pojęcia, jak tu przetrwać, parę ksela się nie przerać. Kto kolega zachowa się nieraz, jak dama na wybiegach wyjebana przez was.
Mówiliby być sobą, to zawijam pletę i niech spala się gras. Ona mówi, że chce być obok, ale nie wie, że się kończy zaraz jej czas. Czarne szyby znowu jadę nocą, trzeba odbić kilka kurew i spełnić plan. Moje miasto to dla mnie jak Tokio, tyle masek nie widział chyba jeszcze świat, nie?